Dzień dobry Państwu, ja nazywam się Magdalena Masternak.
A ja nazywam się Mariusz Wojnowicz.
Chcielibyśmy opowiedzieć Państwu o zmianach w ochronie środowiska w ostatnim kwartale. Ostatnie trzy miesiące nie były żadną rewolucją, jeśli chodzi o przepisy środowiskowe, ale pojawiło się kilka nowości, o których chcielibyśmy dzisiaj Państwu trochę więcej powiedzieć.
Pierwszą zmianą, o którym chcieliśmy powiedzieć, jest rozporządzenie Komisji Europejskiej numer dwa tysiące dwadzieścia pięć na tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt, które wprowadza, w zasadzie doprecyzowuje działania, działanie nowego systemu elektronicznej wymiany informacji o transgranicznym przemieszczaniu odpadów. To rozporządzenie uzupełnia wcześniejsze przepisy rozporządzenia dotyczącego transgranicznego przemieszczenia odpadów, które wprowadza duże zmiany w sposobie przekazywania informacji dotyczącej transportu odpadów, e, między krajami Unii Europejskiej. W rozporządzeniu określono ramy, e, systemu i to, jak ma funkcjonować, oraz zapewnić interoperacyjność, czyli współpracę centralnego systemu między systemami opracowanymi, funkcjonującymi w krajach Unii Europejskiej. Do tej pory cała dokumentacja była przekazywana, e, w formie papierowej. Od maja dwa tysiące dwudziestego szóstego roku cała dokumentacja dotycząca transgranicznego przemieszczania odpadów będzie przekazywana poprzez właśnie ten system. Warto podkreślić, że systemem objęte będą wszystkie przemieszczenia odpadów, zarówno te, które wymagają zgody, czyli z listy bursztynowej, oraz, e, odpady z listy zielonej. E, w nowym systemie będą musiały się zarejestrować wszystkie podmioty odbierające odpady oraz instalacje do przetwarzania czy też unieszkodliwiania tych odpadów. Na razie szczegóły techniczne nie są jeszcze znane. Państwa członkowskie dopiero, e, doprecyzują, e, przepisy, m, ale na pewno pozwoli to na elektroniczny obieg, e, dokumentacji dotyczącej transgranicznego przemieszczenia odpadów, no i zacznie to obie-, obowiązywać od maja dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. W ubiegłym kwartale opublikowano również rozporządzenie zmieniające przepisy dotyczące systemu S E N T. System S E N T, czyli system elektronicznej, elektronicznego nadzoru transportu, to system, który dotychczas kojarzył nam się z monitorowaniem przewozu paliw, olejów przepracowanych czy też odpadów. A nowelizacja wprowadza dość nietypową zmianę. Od marca dwa tysiące dwudziestego szóstego roku systemem S E N T, e, będą objęte również przewozy obuwia, odzieży i dodatków odzieżowych. Dodatkowo wprowadzono zmianę dostosowania przepisów do nowych regulacji unijnych dotyczących transgranicznego przemieszczania odpadów.
A ja chcę opowiedzieć Państwu o dwóch zmianach w zakresie baterii. Po pierwsze, zmieniono rozporządzenie dwa tysiące dwadzieścia trzy na tysiąc pięćset czterdzieści dwa, czyli unijne rozporządzenie w sprawie baterii i zużytych baterii. Ono weszło w życie w lutym dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, ale w przypadku bardzo wielu obowiązków w nim opisanych mocno odsunięto ten termin obowiązywania w czasie. No i tak też było w przypadku należytej staranności. W artykule czterdziestym ósmym tego rozporządzenia określono, że podmioty gospodarcze, które wprowadzają do obrotu baterie lub oddają je do użytku, te podmioty muszą wypełniać obowiązki w zakresie należytej staranności, no i w tym celu muszą ustanowić i wdrożyć odpowiednie polityki. No i ten obowiązek miał wejść w życie osiemnastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. No i właśnie rozporządzeniem zmieniającym, czyli ro-, rozporządzeniem dwa tysiące dwadzieścia pięć na tysiąc pięćset sześćdziesiąt jeden, przesunięto ten obowiązek na datę osiemnastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego siódmego roku, czyli, e, tę należytą staranność trzeba będzie ustanowić dopiero dwa lata, e, później niż początkowo to zakładano. Przesunięciu uległ również termin publikacji przez Komisję wytycznych dotyczących stosowania wymogów należytej staranności. No i ten dokument ma zostać udostępniony dopiero w lipcu dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. No i ten wymóg, o którym mówię, w dalszym ciągu odnosi się do tych podmiotów, których przychody netto ze sprzedaży w roku obrotowym poprzedzającym ostatni rok obrotowy wys-, wynosiły co najmniej czterdzieści milionów euro. Druga nowość to nowe rozporządzenie numer dwa tysiące dwadzieścia pięć na sześćset sześć. E, To jest rozporządzenie z marca dwudziestego piątego roku, ale ono zostało opublikowane dopiero w lipcu. No i to jest rozporządzenie, które znowu uzupełnia rozporządzenie dwa tysiące dwadzieścia trzy na tysiąc pięćset czterdzieści dwa, czyli to pierwotne rozporządzenie w sprawie baterii. E, No i to nowe rozporządzenie, mm, będzie miało wpływ, e, właściwie tylko na podmioty, które prowadzą odzysk i recykling baterii. No i w tym rozporządzeniu określono metodologię, mm, pomiaru efektywności recyklingu, która pozwala określić całkowitą ilość materiałów poddanych recyklingowi. No i tutaj dla baterii kwasoołowiowych, niklowo-kadmowych, litowych i pozostałych baterii. W załączniku do rozporządzenia określono metodę obliczania i weryfikacji poziomów wydajności recyklingu dla baterii oraz poziomów odzysku materiałów dla kobaltu, miedzi, ołowiu i litu. Zgodnie z zapisami tego nowego rozporządzenia te zasady powinny być stosowane już od osiemnastego sierpnia tego roku.
To były najważniejsze zmiany ostatniego kwartału. Dziękujemy Państwu za wysłuchanie tego kwartalnika. Jeżeli macie Państwo jakieś pytania do nowych rozporządzeń lub nurtują Państwa inne kwestie, zapraszamy do kontaktu.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.